Powiat koniński w dniu dzisiejszym zaprosił mieszkańców na wyjątkowe wydarzenie. Spotkanie z muzyką poważną. Organizując takie spotkania, jak właśnie dziś, chcemy przybliżyć mieszkańcom tego powiatu muzykę poważną. Wielką estradę, która do, na co dzień jest dostępna w wielkich miastach, ale mówimy my dziś, że takie spotkanie jest możliwe również tu w Koninie.
Dzisiaj gramy dla Państwa dwa tria fortepianowe. Ludwiga van Beethovena trio Es-dur numer pierwszy, opus pierwsze oraz Johannesa Brahmsa trio H-dur, opus ósme. Moim zdaniem są idealnie napisane na taki skład właśnie, jaki prezentujemy, czyli fortepian, skrzypce i wiolonczela. Każdy z tych instrumentów ma pole do popisu, każdy może przedstawić cały wachlarz swoich możliwości. No i są to wspaniałe kompozycje.
Kameralistyka, no jest to fantastyczna rzecz, bo to jest taka wielka orkiestra w pigułce, tam każdy jest wielkim artystą, każdy musi być świetnym muzykiem i e, przez to zawsze ranga takiego wydarzenia jest duża i ten efekt artystyczny najczęściej jest zadowalający i e, bardzo intrygujący dla tych, którzy przychodzą na koncerty.
Zawsze bardzo przyjemnie gra się w takich miejscach, ponieważ publiczność jest bardzo zainteresowana i zawsze z wielką uwagą słucha, a to na bieżąco podczas wykonywania koncertu bardzo jest ważne dla muzyka i bardzo, bardzo miłe.
Jest to kolejny z koncertów muzyki poważnej, e, organizowany wspólnie z Centrum Kultury i Domem Kultury Oskard, z Filharmonią Poznańską, z Państwową Szkołą Muzyczną e, oraz z firmą Kałaj, która użyczy nam w dniu dzisiejszym fortepianu.
Dla konińskich melomanów jest to kolejna szansa obcowania z muzyką najwyższych lotów. Wspaniałą rzeczą jest to, że tegoroczny koncert jest kontynuacją projektu ubiegłorocznego tej kultury w drodze, która się pojawia i, i po raz kolejny pojawia się w Koninie.